Cześć! Z tej strony Kamili, kanał Klocki Kamila. Dzisiaj mam dla Was sierpniową prasówkę z czteroma różnymi magazynami. Pierwszy z nich to Lego Star Wars. Jest on dosyć napakowany, bo mamy tutaj aż trzy rzeczy. Czyli minifigurkę szturmowca, album na naklejki oraz saszetkę z 5 naklejkami. Więc możemy sobie zbierać te naklejki w albumie. Drugi magazyn to Lego Marvel Avengers. Dosyć fajnie, że te magazyny wprowadzili, bo na przykład jeśli chcemy mieć taką minifigurkę z Avengersów, musieliśmy kiedyś kupić zestaw, a teraz możemy sobie kupić magazyn, więc jest to dosyć fajna opcja. I w tym magazynie dostajemy Spidermana z różnymi dodatkami. Kolejny magazyn to Lego Explorer numer 2, dosyć fajnym polybagiem, taką ośmiornicą. Tak ona dokładniej wygląda. No i ostatni magazyn to Lego Batman z taką minifigurką. Nie jest ona za fajna, ale kolekcjonuję te magazyny, więc ten magazyn też kupiłam. Więc już się biorę za otwieranie tych magazynów. Tak wyglądają wszystkie dodatki, które mogliśmy dostać w tych magazynach, więc ja już je otwieram i składam, żebyście mogli dokładnie je zobaczyć. W magazynie Lego Avengers dostajemy takiego Spidermana, tak on właśnie wygląda. I dostajemy również całą masę różnych takich białych klocków, kajdanki i jakieś przezroczyste klocki. W magazynie Lego Batman mogliśmy dostać takiego Batmana, który ma na plecach różne akcesoria. Mamy tutaj klucz, jakąś piłę. Wygląda trochę jak mechanik, może szuka nowej fuchy. Tak średnio mi się podoba ten dodatek. W magazynie Lego Explorer dostaliśmy taką czarno-czerwoną ośmiornicę. Ma ona ruchome macki, możemy nimi dowolnie kręcić, zginać je. Mamy tutaj też takie ruchome macki. Mamy tutaj bardzo dużo białych groszków oraz takich czarnych uchwytów. Całkiem spoko dodatek.
W magazynie Lego Star Wars dostajemy pospolitego szturmowca, ale jest on w nowym stroju, więc myślę, że dla tego stroju warto kupić ten magazyn. Pokażę Wam jeszcze jego buźkę. Tak ona właśnie wygląda. Jest ona taka jakby zezłoszczona. W tym numerze otrzymaliśmy również taki album na naklejki. Tak on się od środka prezentuje. Mamy tutaj jakiś plakat i miejsca właśnie na te naklejki. Całkiem ładna szata graficzna. Mamy tutaj też jedną saszetkę z kartami. Otworzymy ją sobie teraz. No i pierwsza karta tak się prezentuje. Druga to jest element jakiegoś większego obrazu, czy też zdjęcia, coś tego typu. Kolejna tak się prezentuje. Również mamy część jakiegoś większego obrazka. I ostatnia karta. Tak właśnie ona wygląda. Pod koniec pokażę Wam jeszcze, co dostaniemy w kolejnych magazynach. W Star Warsach dostaniemy X-Winga Ruchu Oporu. W Avengersach dostaniemy Ironmana. W Batmanie dostaniemy Jokera z Azylu Arkham. A w Lego Explorer dostaniemy taki zamek z dosyć ciekawymi dodatkami. I tak się jeszcze prezentują wszystkie dodatki z tych magazynów. Mi najbardziej podoba się ta ośmiornica z Lego Explorer oraz Spider-Man z nowego magazynu Lego Avengers. Możecie też napisać w komentarzach, która Wam się najbardziej podoba figurka i czy macie któryś z tych magazynów. Tak więc ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!